To jeden z najbardziej urokliwych zakątków Cieszyna. Przepływająca młynówka, niewielkie domy, wijący się chodnik. Ale niestety, choć miejsce ciekawe, to zapomniane i nieco już zdewastowane. Cieszyńska Wenecja niebawem jednak ma stać się perełką, której miasto nie będzie wstydziło się przed turystami.
Mówiąc tak obrazowo, poczynając od Mostu Wolności, zamierzamy odremontować ciąg pieszy, zwłaszcza na tych odcinkach, gdzie do tej pory nie było. Idąc dalej wzdłuż Młynówki, będą wyremontowane brzegi Młynówki, część w kamieniu, a część tak jak do tej pory w starej metodzie. Jeżeli chodzi o drugą stronę, to wzdłuż Alei Łyska będzie kontynuacja ścieżki pieszo-rowerowej czy ścieżki rowerowej aż do mniej więcej Młyńskiej Bramy, gdzie powinien być przejazd w tym momencie na drugą stronę i kontynuacja tej trasy już ulicą Przykopa.
Gmina podpisała już umowę o dofinansowanie projektu, którego efektem będzie między innymi odnowienie przestrzeni publicznej cieszyńskiej Wenecji. Podjęte jeszcze w tym roku prace będą kolejnymi etapami realizowanej od dwa tysiące siódmego roku strategii zagospodarowania brzegów Olzy w Cieszynie i Czeskim Cieszynie pod nazwą Ogród Dwóch Brzegów.
Bo to jest kontynuacja tego, co już było w postaci Revital Parku, w postaci mostu sportowego. Jest to w tej chwili tak jakby dalsza część. Jakby pan popatrzył na tą część, od, idąc od Alei Łyska, od kampingu, od mostu sportowego, w tej chwili posuwamy się dalej w stronę zamku, kończąc tak jakby ten ciąg, który do tej pory już był. I mówimy tutaj o kwotach rzędu miliona dwustu tysięcy euro.
Zakres prac jest bardzo szeroki. Oprócz wymiany nawierzchni dojdzie do niego również nowe oświetlenie, które wieczorami podkreśli uroki tego miejsca. Po weekendzie majowym gminni urzędnicy ogłoszą przetarg na rewitalizację Wenecji. W ciągu dwóch miesięcy powinniśmy poznać wykonawcę. Finał prac zapowiedziany jest na przyszły rok. Cieszyńska Wenecja to przede wszystkim niewielkie domki wzdłuż Młynówki. Własność prywatna. Ich gmina wyremontować nie może.
Te domy w przeważającej większości przypadków stanowią własność prywatną. Jedyne, co możemy, żeby upiększyć to miejsce i co się już dzieje, ale tutaj nie chciałbym mówić personalnie o żadnych osobach, to możemy prosić bądź możemy udzielać pożyczek i takie rzeczy też się dzieją.
Projekt zakłada również przebudowę trzech obiektów mostowych na Młynówce oraz schodów łączących ulicę Przykopa z ulicą Śrutarską, a także stworzenie terenu rekreacyjnego dla dzieci i dorosłych przy ulicy Przykopa. W ramach projektu zakłada się również połączenie już wcześniej zrewitalizowanych obszarów ciągami pieszo-rowerowymi wzdłuż Olzy, przy Alei Łyska, Nabrzeżu Pokoju i ulicy Przykopa. Dzięki temu powstanie duża pętla pieszo-rowerowa biegnąca przez Cieszyn i Czeski Cieszyn. Hanna Blokerz-Bacza, Portal O X kropka P L.